Josh Barnett urodził się dwunastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Seattle, w Waszyngtonie. Amerykanin miał trudne dzieciństwo i często wplątywał się w bójki. W młodości został wysłany na terapię radzenia sobie z gniewem i był uczony panowania nad swoją przypadłością poprzez uczestnictwo w lekkoatletyce. Chodził do liceum w Ballard w Seattle, gdzie trenował zapasy, judo i kickboxing. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, będąc w drugiej klasie szkoły średniej, zobaczył U F C dwa i zdecydował, że chce zostać zawodnikiem M M A. Gdy uczęszczał na uniwersytet w Montanie, trenował w klubie sportów walki u Jima Harrisona. Mimo że nie miał pieniędzy na treningi, mógł w nich brać udział, ponieważ pomagał utrzymywać klub. Później trafił do trenera Erika Paulsona, który był także wówczas zawodnikiem. Do dnia dzisiejszego ma z nim kontakt i prowadzi u niego w klubie niektóre zajęcia. Barnett oficjalnie w formule M M A zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Po dziewięciu zwycięstwach bez porażki, między innymi z przyszłymi zawodnikami U F C, Bobbym Hoffmanem i Johnem Marshem, czy byłym zawodnikiem U F C Danem Severnem, sam związał się z amerykańską organizacją w dwutysięcznym roku. Zadebiutował na U F C dwadzieścia osiem, pokonując Gana McGee. W drugiej walce poległ po raz pierwszy z Pedro Rizzo, a w trzeciej wygrał ze słynnym, mierzącym grubo ponad dwa metry kickbokserem Semmy Schiltem. Następnie zawalczył w rewanżu ze wspomnianym wcześniej Bobbym Hoffmanem, którego pokonał, jednak po walce wykryto u Josha zakazane substancje i dostał ostrzeżenie od Komisji Sportowej stanu Nevada. Mimo wpadki dopingowej w kolejnej walce zmierzył się w pojedynku o pas z Randym Couturem w dwa tysiące drugim roku na U F C trzydzieści sześć. Barnett wygrał to starcie, zdobywając tytuł i stając się najmłodszym mistrzem wagi ciężkiej. Nie nacieszył się nim jednak długo, bowiem ponownie wpadł na dopingu i organizacja pozbawiła go pasa. Potem zawodnik walczył na galach japońskich organizacji Pancrase, gdzie zdobył i dwa razy obronił tytuł mistrzowski, oraz Pride, gdzie walczył w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć i doszedł do finału turnieju wagi ciężkiej, w którym poległ z Cro Copem. Zawodnik w Pride pokonał między innymi Aleksandra Jemielianienko, Marka Hunta, Antonio Rodrigo Nogueira czy Polaka Pawła Nastulę. Po wchłonięciu Pride przez U F C Barnett nie poszedł jak większość do największej amerykańskiej organizacji, ponieważ pragnął walczyć tam, gdzie najlepszy wówczas zawodnik na świecie, czyli Fiodor Jemielianienko.
W dwa tysiące ósmym roku dołączył do nowo powstałej organizacji Sengoku, gdzie w przeszłości występował również Mamed Chalidow. Amerykanin wygrał tam dwa pojedynki z Yoshidą i Jeffem Monsonem. Potem dołączył do Affliction, gdzie po wygranej z Pedro Rizzo i Gilbertem Yvelem miał zmierzyć się na trzeciej gali tej organizacji ze wspomnianym wcześniej Fiodorem Jemielianienko. Barnett jednak ponownie wpadł na dopingu i zarówno walka, jak i cała gala zostały odwołane. Amerykanin po dwóch kolejnych zwycięstwach w organizacji Dream i Impact związał się w dwa tysiące jedenastym ze Strikeforce i wystąpił w turnieju wagi ciężkiej. Dwie pierwsze walki wygrał z Brettem Rogersem i Sergiejem Haritonowem. W finale natomiast zawalczył z będącym rezerwowym podczas turnieju Danielem Cormierem. Dana White stwierdził przed tym pojedynkiem, że jeśli Barnett wygra, będzie mógł wrócić do U F C. Josh został zdominowany na przestrzeni pięciu rund. W kolejnej walce Josh pokonał nowy nabytek organizacji Strikeforce, Nandora Guelmino, który był rywalem Omielańczuka w debiucie dla największej organizacji na świecie. Po tym zwycięstwie w dwa tysiące trzynastym Amerykanin powrócił po latach do U F C. Stoczył tu pięć kolejnych walk, z czego dwie przegrał z Brownem i Rothwellem, a trzy wygrał z Mirem, Nelsonem i Arlowskim. Po pokonaniu tego ostatniego, co miało miejsce w dwa tysiące szesnastym roku, kolejny raz wpadł na dopingu. Według oficjalnych informacji wpadka była spowodowana zanieczyszczonym suplementem i Amerykanin dostał tylko reprymendę i od marca dwa tysiące osiemnastego roku mógł ponownie walczyć. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku poprosił organizację U F C o zwolnienie, ponieważ nie ufał agencji antydopingowej. W kwietniu zeszłego roku związał się z Bellatorem. Dwukrotnie miał zmierzyć się z Ronym Marksem, jednak nie doszło do tego, ponieważ za pierwszym razem zachorował dzień przed walką, a za drugim nie spełnił wszystkich wymogów medycznych. Nieoficjalnie mówi się, że znowu wpadł na dopingu, wbrew twierdzeniom Bellator przeprowadza testy antydopingowe w niektórych jurysdykcjach. Zawodnik w sumie w M M A stoczył czterdzieści trzy pojedynki, trzydzieści pięć z nich wygrał, dwadzieścia dziewięć przed czasem, z czego dziewiętnaście przez poddanie. Barnett podczas trwania kariery M M A stoczył wiele walk w zawodowym wrestlingu. Walczył w takich organizacjach jak New Japan Pro Wrestling, Total Non-Stop Action Wrestling czy Game Changer Wrestling. Mierzył się w tej formule między innymi z Tankiem Abbottem, Timem Sylvią, Bobem Sappem czy Bobbym Lashleyem. W kwietniu tego roku miał zawalczyć na jednej z gal Game Changer Wrestling z Jonem Moxleyem, jednak galę odwołano z powodu pandemii. Amerykanin ponadto ma na koncie wiele pojedynków w grapplingu. Pokonał w dwa tysiące czternastym roku na gali Metamoris cztery wielokrotnego mistrza świata w brazylijskim jiu-jitsu Deana Listera, zdobywając tytuł mistrzowski wagi ciężkiej.
Dodatkowo jest pierwszym od szesnastu lat, który wygrał z nim przez poddanie. Barnett w dwa tysiące siedemnastym roku stworzył własny klub U W F U S A, gdzie jest głównym trenerem. Wystąpił w kilku filmach, między innymi u boku Stevena Seagala w filmie Człowiek Zasad w dwa tysiące piętnastym roku, czy w filmie Po prostu walcz trzy w dwa tysiące szesnastym. Barnett w wolnym czasie lubi jeździć samochodami i je naprawiać, w szczególności starsze modele. Jest samozwańczym kinomaniakiem, a jego ulubionym filmem jest Łowca Androidów w wersji reżyserskiej, z angielskiego Blade Runner. Jest fanem kolekcjonerskiej gry karcianej Magic the Gathering, słucha muzyki metalowej i jednym z jego ulubionych zespołów jest polski Behemoth. Ponadto zna się osobiście z członkami tego zespołu. Barnett ma sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu, posiada czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu, jest zdecydowanie zawodnikiem, który dąży w swoich walkach do obalenia i poddania przeciwnika w parterze. Amerykanin kolejny pojedynek stoczy już w najbliższy piątek w formule na gołe pięści podczas pierwszej gali Genesis organizowanej przez jednego z właścicieli K S W. Jego przeciwnikiem będzie powracający do startów Marcin Różalski. Z ciekawostek warto dodać, że w połowie dwa tysiące osiemnastego roku w jednym z wywiadów wyraził chęć walki z Mariuszem Pudzianowskim. Wobec współpracy Barnetta z organizacją Genesis prowadzoną przez Macieja Kawulskiego, czyli współwłaściciela K S W, takiego pojedynku nie można wykluczyć. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.